Wiele rzeczywiście się temu rządowi udało zrobić przez pierwsze 2 lata, niewiele udało się nagłośnić i to jest rzeczywiście problem, przed którym jesteśmy.
Ale to jest pan w tej frakcji, która twierdzi, za mało się chwaliliśmy, dlatego przegraliśmy wybory prezydenckie?
Nie, jestem chyba troszeczkę na tą nóżkę i trochę na drugą nóżkę, że uważam, że rzeczywiście za mało i źle się chwaliliśmy i ja przejrzałem sobie profile Centrum Informacyjnego Rządu przez ostatni miesiąc i na przykład ku mojemu zdziwieniu nie zobaczyłem tam ani jednego wpisu, chociażby o KPO i powołaniu Funduszu Bezpieczeństwa i Obronności. Polska jako pierwsza w Europie przeznacza na bezpieczeństwo i obronność środki europejskie, wytycza szlak wszystkim innym państwom członkowskim. Pół krajów no, puka do polskich drzwi i pyta się, jak to zrobiliście, że przekonaliście Komisję Europejską. To są realne pieniądze, które w przyszłym roku trafią na budowę schronów, na budowę dróg, na bardzo realne inwestycje w regionach. Ale Centrum Informacyjne Rządu milczy na ten temat, bo podaje wpisy no, przez ostatni miesiąc tylko polityków jednej partii. I to tak, mówię o Koalicji Obywatelskiej i obawiam się niestety, że problemem, czy częścią problemu komunikacyjnego tego rządu jest to, że jednostka odpowiedzialna za komunikowanie spraw, komunikowanie osiągnięć nie wybiera tych osiągnięć tylko ze względu czy pod kątem spraw, które najbardziej zainteresują Polaków, ale również niestety pod kątem partyjnym.
Mówi pan o Koalicji Obywatelskiej. Ale jest to o tyle dziwne.